Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Nisko się kłaniam, słuchacze i słuchawki, witajcie. Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, dwudziesty szósty dzień czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słońce wzeszło o czwartej dwadzieścia siedem, a zajdzie o dwudziestej pierwszej cztery. Imieniny obchodzą Jan, Paweł i Paulina. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień zmian na lepsze. Motto na dziś? Czas ludzi łudzi. Stare przysłowie chińskie. pięćset pięćdziesiąte pierwsze wydanie codziennika motywacyjnego robimy jak zawsze. To co codziennie. Są tak zwane sugestie, albo inni nazywają to kotwicami słownymi. Jest to, to jakieś zdanie, jakieś stwierdzenie, jakieś zapewnienie, które my rzucamy od tak. Nie wiem, czy spotkałeś albo spotkałaś się z czymś takim. Cześć, kawa czy herbata? Wszystko jedno. No właśnie, znasz to? Takich wszystko jedno w naszym życiu jest naprawdę wiele, przynajmniej u wielu z nas. Ja się staram tego unikać jak ognia, bo wiem, jak to działa. Dziś mam nadzieję, że po wysłuchaniu tego codziennika motywacyjnego nigdy nie odpowiesz wszystko jedno. Dlaczego? Posłuchaj bardzo uważnie. Zdaj sobie sprawę, że nasza ludzka podświadomość nie rozróżnia, w jakiej sytuacji się znajdujesz, czego dotyczy dane zdarzenie, dane zdarzenie, dana sytuacja, wszystko to, co stwierdzasz teraz. Ona łyka wszystko jak młody pelikan małe śledzie. Bez względu na to, czy chodzi o kawę, herbatę, czy chodzi o to, żeby być zdrowym, chorym, czy biednym, czy bogatym, szczęśliwym, nieszczęśliwym i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jedno. To jest oddanie sprawczości w czyjeś ręce, albo żeby ktoś za ciebie podjął jakąś decyzję. To jest cesja. Mało tego, ta cesja nie działa dla twojego dobrostanu pod żadnym względem. Wszystko jedno. Na początku krótka anegdota, prawdziwa. Miało to miejsce w Poznaniu dwadzieścia parę lat temu. No, więcej, dwadzieścia osiem. Mój kolega Andrzej, kiedy studiowaliśmy w mieście Poznań, miał, był w tej komfortowej sytuacji, że miał mieszkanie swoje. Dostał od rodziców w jakimś tam spadku. I to mieszkanie było takim otwartym domem. Andrzej, pozdrawiam cię, Andrzeju, z całej siły. Jest człowiekiem bardzo pogodnym. Ludzie twierdzą, że jak spotykaliśmy się ja i Andrzej, to wykres śmiechu było linia wznosząca. Przecudowny facet, znamy się lata. I owe mieszkanie było takim klubem dyskusyjnym Kocia Łapka. Był to taki konglomerat ludzi, którzy jedni wchodzili, drudzy przychodzili, były tam różnej maści imprezy, dysputy, oglądanie filmów, rozkminianie życia. I często Andrzej jako gospodarz Pytał, jak kogoś ktoś przyszedł, kawa czy herbata. I wielu mówiło wszystko jedno. I Andrzej nie odpowiadał nic na to. Wszedł do kuchni i wsypywał do szklanki dwie łyżeczki kawy i dwie łyżeczki herbaty, po czym zalewał wodą i dawał temu, kto poprosił o wszystko jedno. I w wielu przypadkach było ogromne, w ogóle co to jest? Ogromne rozczarowanie. Co ty mi zrobiłeś? No wszystko jedno. Nie mogłem się zdecydować, więc zrobiłem ci trochę kawy, trochę herbaty. Ta zabawna metoda błyskawicznie leczyła wszystkich tych, którzy poprosili o wszystko jedno u Andrzeja, żeby następnym razem byli zdecydowani o tym, czego chcą się napić. Czy kawy, czy herbaty, czy wody, czy czegoś innego, ale na pewno nie wszystko jedno. Zauważ, że w wielu przypadkach naszego ludzkiego życia my jako ludzie wygłaszamy wszystko jedno. Tylko dlaczego oddajesz kontrolę, wydawałoby się, w błahych sprawach, a sprawy naprawdę ważne dla ciebie nie są wszystko jedno? Sytuacja hipotetyczna. Jesteś na spotkaniu o pracę i rozmawiacie o pieniądzach. Czy kiedykolwiek powiedziałaś albo powiedziałeś swojemu pracodawcy, że chciałabyś zarabiać wszystko jedno ile? Wszystko jedno? No nie. Precyzyjnie chciałaś albo chciałeś określić jakiś wolumen pieniędzy, który będziesz dostawał albo dostawała na zakończenie każdego miesiąca. Albo spójrz, jak masz marzenie, cel, plan, na przykład nowy samochód, to wiesz, jaki on ma być. Nie mówisz wszystko jedno. Wyobraź sobie teraz hipotetyczną sytuację. Przychodzi do ciebie wróżka samochoduszka i mówi do ciebie: Kasiu, Basiu, Piotrku, Krzysiu, czy jakkolwiek się nazywasz. Chcesz samochód? Jaki? Wszystko jedno? I teraz spójrz. Stoi Trabant, który wrasta od piętnastu lat w trawę, jest dziurawy, skorodowany tam, gdzie Trabant może skorodować, bo wiadomo, tektura, klej i woda, ale jest nie nadającym się do użytku samochodem. Po drugiej stronie stoi Fantom, nowy samochód. Pomiędzy Fantomem a Trabantem jest całe spektrum światowej motoryzacji. Każdy z tych samochodów jest samochodem. I Trabant, który gnije w krzakach od dwudziestu pięciu lat, i Fantom, po drodze Tesla, B M W, Audi, Mercedesy i wszystkie inne auta. Jakbyś miała coś takiego do wyboru, powiedziałabyś wróżce samochoduszce albo powiedziałbyś wszystko jedno? No nie, precyzyjnie wybrałbyś albo wybrała samochód, który ci odpowiada. I dokładnie tak samo jest w ludzkim życiu. Zwiąże się z tym pewna mina. Ludzka podświadomość nasłuchuje cały czas twoich zachowań, słów, modeli, zachowań, które wdrażasz w swoje życie. Ona nie rozróżnia, czy wszystko jedno dotyczy kawy czy herbaty, czy ty chcesz być szczęśliwa albo nie, czy chcesz być mobbowany, mobbowana albo nie, zdrowy albo chora albo nie. Wszystko jedno. Jeżeli powtarzasz jakiś schemat cały czas, to ona ten schemat przyjmuje, że wszystko jedno dla ciebie jest czymś, co jest dla ciebie dobrostanem. A potem, a potem w wielu przypadkach dziwimy się, że dostaliśmy od podświadomości, zewnętrza wszystko jedno. No a co mieliśmy dostać, jeśli na wiele pytań w różnych życiowych sytuacjach odpowiedź brzmiała wszystko jedno. Z tym wszystko jedno też wiąże się nierozerwalnie Przekazywanie kontroli nad swoim życiem ku innym ludziom. Zobacz, starasz się, żeby ktoś zadecydował za ciebie, czy ty napijesz się przysłowiowej kawy czy herbaty. Czy ty będziesz jeździł takim albo takim samochodem, czy albo na przykład sytuacje domowe. Idziemy do kina, czy idziemy na spacer? Wszystko jedno. No nie wszystko jedno, bo kino to kino, spacer to spacer. Oczywiście dwie czynności bycia w tych dwóch miejscach, czy spacerowanie, czy bycie w kinie, czy tam teatrze, jest równie fajne dla nas, ale na pewno nie jest wszystko jedno. Dlaczego wychodząc w zimie na minus dwadzieścia pięć stopni na pole, akcja dzieje się w Krakowie, albo na dworze, jak mieszkasz w innej części Polski, ubierasz się ciepło, żeby nie zmarznąć? Jeżeli wszystko jedno, dlaczego nie wychodzisz w krótkich spodenkach, koszulce na ramionczka i klapkach? Bo przecież wszystko jedno. Wtedy to nie jest wszystko jedno. Więc zastanów się, jaką wielką krzywdę robisz swojej podświadomości, a tak naprawdę samej sobie, samemu sobie, twierdząc w wielu życiowych przypadkach, oddając kontrolę na to, żeby ktoś decydował za ciebie. W błahych sprawach, spacer i tak dalej. Co zjemy? Wszystko jedno. Gdzie idziemy? Do restauracji czy do kawiarni? Wszystko jedno. No nie wszystko jedno. Zrozum, nie wszystko jedno. Sytuacja prawdziwa. Dwa tygodnie temu zapytałem studentów, o czym rozmawiamy, o czym chcą się dowiedzieć, o czym chcemy porozmawiać razem. O psychologii tłumu czy o metamodelach? czterdzieści dziewięć osób na auli. Wszystko jedno. No nie wszystko jedno. Pomiędzy zachowaniem tłumu, psychologią tłumu, a metamodelami naprawdę jest szereg różnych zagadnień z psychologii. No właśnie, ale my z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu przyjęliśmy oddawanie kontroli nad tym, co się może w naszym życiu zadziać, na innych ludzi, sytuacji, okoliczności. Bardzo często, bardzo wielu z nas mówi, wszystko jedno, uwierz, to nie jest wszystko jedno. Za każdym razem od dziś, kiedy będziesz proszona o coś albo proszony, żebyś podjęła albo podjął decyzję, nawet jak to będą błahe decyzje w twoim życiu, typu kawa, herbata, woda, kola, spacer, kino, czy włożyć czerwone buty czy zielone, zdawaj sobie sprawę, że to wszystko, ta decyzja, to twoje postanowienie trafia do twojej podświadomości i ono tam zostaje. I jeżeli zobaczy twoja podświadomość, że potrafisz zadecydować stanowczo, tak jak chcesz, tak jak się powinno to robić, podjąć decyzję, żeby nikt nie przejmował kontroli nad tym, czy ty wypijesz herbatę, czy kawę, czy cokolwiek innego. Ja wiem, że niektórzy lubią mieć niespodzianki. To za jakiś czas, będąc konsekwentnym i zdeterminowanym, zobaczysz, że z łatwością nie tylko ci przychodzi podejmowanie decyzji kawa czy herbata, buty białe czy czerwone, czy kino czy spacer, tylko naprawdę w grubych, życiowych decyzjach. Takich jak osiągnąć szczęście, jak zmienić pracę i tak dalej, bo to też są decyzje. My często jak walczymy o swój dobrostan, nie mówimy wszystko jedno. My nie mówimy życiu wszystko jedno. Wszystko jedno, czy będę zdrowa, czy chora. Nie, chcemy być zdrowi albo chcemy być szczęśliwi. Chcemy być spełnieni, chcemy być kochani. Nie mówimy na bardzo duże ludzkie zdarzenia w naszym życiu, na dobrostan nie mówimy wszystko jedno, tylko jesteśmy w stanie precyzyjnie go określić. Więc zdaj sobie sprawę, że decyzja zaczyna się od przysłowiowej kawy czy herbaty. To jest zadecydowanie o tym, co ty będziesz pił, piła. W innym przypadku, jeżeli przyjdziesz w gości do kogoś i ktoś ci przed tobą postawi wodę, albo kolę, albo kawę, oznacza to, no, że tak jest, więc to jest zastane. Tu nie, nie podejmujesz decyzji, zastajesz coś, co otrzymujesz. Ale w wielu przypadkach, w wielu życiowych przypadkach należy podjąć decyzję. I ta decyzja często zaczyna się od błahych, błahych decyzji. Kawa, herbata, lody, woda, czerwone buty, zielone, wyjście na spacer, podrapanie się za uchem czy cokolwiek innego. Jak przyjmiesz model zachowania, że potrafisz zadecydować stanowczo, kawa czy herbata, ty wybierasz to albo tamto, ale wybierasz. Kiedy będzie pytanie, idziemy do kina czy do teatru, to ty wybierasz. Czy idziemy na spacer, czy idziemy na basen, to ty wybierasz. Ten naprawdę model zakotwiczy w twojej podświadomości i będzie dużo łatwiej podjąć decyzję naprawdę w grubych życiowych przelotach, czego z całej swojej łysej siły ci winszuję, bo uwierz, nie wszystko jedno. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Do samiutkiej ziemi ukłony zasyłam, wiecie dlaczego. Bardzo wam dziękuję. Dziewczynki, chłopcy, wszyscy ci, którzy przystąpili do wakacji zmian, sprawdźcie swoje e-mailowe skrzynki. Czeka tam P D F z notesem pracy. Notes pracy biegnie, będzie u wszystkich na początku przyszłego tygodnia w formie papierowej, drukowanej. A pierwszego, pierwszego lipca Anno Domini dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli to będzie miało miejsce we wtorek, zaczynamy wakacje zmian dwa tysiące dwudziestego piątego. Wyjątkowo w tym tygodniu we wtorek i we środę, dlatego że lekcje wakacji zmian, spotkania odbywały się będą poniedziałek, środa, piątek o dziewiątej dziewięć w waszej mailowej skrzynce i na YouTubie, w prywatnych playlistach, w plikach audio do pobrania będą przychodziły do was wakacje zmian. Wakacje zmian w tym roku będą nierozerwalnie połączone z notesem pracy, który jest ładny, wydrukowany, piękny, pachnący, w ogóle cudny. I tam będziemy ćwiczyć, będziemy zmieniać, będziemy robić dużo ciekawych rzeczy. Tymczasem zasyłam ukłony do samej ziemi, raz jeszcze dziękując za ogromną obecność w naszym nowym formacie profesora Królickiego i moim, który nazywa się Dobrostany, który miał premierę przedwczoraj, a ja to nagrywam wczoraj. Jak ty słuchasz tego dzisiaj, to wiem, że to pokrętne, ale tak dokładnie jest. Dobrostany, bardzo wiele bardzo ciepłych maili do mnie, do profesora i że Dobrostany to fajne, fajny patent i żeby był. Będzie jeszcze jeden w lipcu, potem prawdopodobnie będzie w sierpniu, ale tak na grubo już co tydzień regularnie startujemy od września. No wiadomo, wakacje, wakacje zmian i te wszystkie inne rzeczy, które należy zrobić. Dobra, tymczasem kłaniam ci się nisko do samej ziemi. Co złego to nie. Mówił Paweł z kanału Mediteusz. Do usłyszenia jutro o szóstej rano.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.